Siemano! Dziś przygotuję dla Was beng bao. Puszyste na zewnątrz, wilgotne w środku. Bułeczki z mięsnym nadzieniem. Do dzieła. Zaczynam od nadzienia mojego beng bao. Na patelnię wlewam olej, to się chwilę nagrzewa i na to wrzucam dwa ząbki czosnku i wcześniej skrojony mały korzeń imbiru. Na małej temperaturze to sobie chodzi na małym, bardzo, bardzo małym gazie, tak żeby powoli dojrzewało, powoli dochodziło i mieszamy. Po czym dodaję skrojoną marchewkę. Teraz wjeżdża świeżo mielone mięso wieprzowe. Wrzucam na patelnię do imbiru i całej reszty mojej zgrai. O, jak syczy. I w tym momencie dodaję do mięsa sos rybny, żeby nadać słoności temu daniu. Mieszam. Po minucie dodaję czerwoną paprykę i żółtą paprykę. Po jednej z każdego rodzaju. A tutaj mam gotowe ciasto na moje bułeczki, na moje pierożki. Przepis na nie znajdziecie tutaj. A zabieram się do dzieła. I jak najbardziej rozwałkować to ciasto. Puszyste, przepyszne, piękne, pachnące drożdżami ciasto. Wykrajamy sobie kręgi. Ja to robię zwykłą miską. Mocno przyciskam do blatu. Ciasto samo się odrywa, proszę. Jest, jest. Da się, da się. Teraz na moją patelnię wlewam około 3 łyżek sosu hoisin. Dorzucam dużo kolendry, pęczek kolendry. Wyłączam palnik, to nie musi się już więcej podgrzewać. Musi ostygnąć przed nałożeniem na nasze naleśniczki, które później będą pierożkami. I teraz rozwałkowujemy ostudzony farsz. Przecedzam tak, żeby nie było w nim wody, żeby potem nasze pierożki nie rozpadły się. I odsączam, odciskam farsz, nakładam na bao. 2-3 łyżki maksymalnie. I teraz technika zawijania na 4, proszę Państwa, i sklejamy. I tu z tej strony Dobijamy znowu. O, coś takiego. I teraz te końcówki, które zostają, znowu doklejamy do całej reszty. Powstają takie sakiewki właśnie i je potem będziemy wstawiać do parownika. I teraz moje przygotowane pierożki wezmę i włożę do parnika. Wcześniej wiadomo, już wcześniej o tym wspominałem, kładziemy na papierek, żeby nie przykleiły się one do parnika. Parnik z gotowymi bułeczkami wstawiam na gotującą się wodę na 10 minut. Po 10 minutach zdejmuję mój parnik z gotowymi bułeczkami. A wiecie, co teraz zrobi Filipek? Poje bao. Jeżeli i wy chcecie ze mną pojeść bao, to subskrybujcie kanał Allegro Kuchnia. Zapraszam.